No ale co?
Halo?
Halo?
A halo?
Halo?
A halo?
Halo, co?
A halo? Słyszysz mnie coś ich?
Słuchaj, słuchaj.
Słuchaj, bo ja w Polsce musi tatę dzwonię se. Bo ja mam samochód do sprzedania. Piękny, panie. Ze wszystkim ma ABS-a, ma EPS-a i ma komputer pokładowy. Ma trochę tekstury sobie, ale to warburczek, ale pani tak jest odpucowany jak psu jaja się świeci. Pytanie jest proszę, panie, ile pan byś dał za takiego warburczka, panie kochany?
No, stówkę.
A ze stóweczkę to my dali z wami, za to jest to by jeszcze panie rzucić jakąś stóweczkę. Bo to...
15 zł dorzucę, no.
Wystarczy robi panie kochany, bo to kurwa, to są drogie rzeczy, bo tam kurwa wie pan co, panu powiem, a to przypadkowe jest kurwa, panie kochany, bo to jakby się złożyło, tak by już panie nie złożyli tej tektury, panie kochany. Ale kurwa, mówi gościu, kurwa.
Halo.
No, to mordę panu.